Cześć widzowie, z tej strony Qbix. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagrałem Minecraft Survival i ogólnie pierwszą rzecz, którą będę chciał zrobić, no to oczywiście sklepać golema, tak powiem. No to ten klasyk, dosłownie, teoretycznie, w taki sposób, w sensie, że na podsadzenie na trzy bloki, chyba da się pokonać każdego moba i potwora też. Oj, po zeszłym odcinku poćwiczyłem, bo mi kryty nie wychodziły i teraz, no, wyszły chyba 10 na 10. Posadzę kwiatka. No i tak wygląda farma, dla przypomnienia. Ale jak coś, ja bym na odcinku kichnął czy coś takiego, bo ponieważ jestem po prostu chory. No, sorry, nie moja wina. Oczywiście tak leciutko, też po prostu kichnął czasami. Ale film nadal będą codziennie. A wracając do odcinka, no to ten. W sumie chciałbym zbudować domek albo coś. Zbudować po prostu. Ale w sumie nie mam, o tak powiem, znaczy drewna mam dużo, ale tak w sumie średnio mi się chce. I oczywiście musiało zacząć padać. No i w sumie, tak przypomnienia, w zeszłym odcinku też tam była wioska. Więc myślę, że to jest dobry powód, aby, nie wiem, może w tym odcinku poszukać struktur. O, zrespił mi się kolega. No halo, chodź tu. Ej, nie, że coś, ale jakby usunęli w Minecrafcie taki styl, że można się podsadzić na trzy bloki i golem pada na 8 strzałów z żelaznej siekiery, to szczerze, no to community byłoby wściekłe, no bo to jest jakby część gry. Ale to jest jakby nielogiczne. W sensie, że jak usuną nielogiczną rzecz z gry, to community jest oburzone. To jest niestety przykra prawda. O każdej grze w sumie. No i ten. Kurde, tak patrzę. I w sumie nic nie widzę. Więc chyba dzisiaj bym poszedł do kopalni. Albo wiecie, nie, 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 nie do żadnej kopalni. Nie wiem, zaczniemy budować domek. O. A patrząc na to, że moje umiejętności budowania są dosłownie 0 na miliard dosłownie, no to wyjdzie coś na pewno bardzo ciekawego. No to nie wiem, można zacząć tak standardowo, to nie wiem, hop, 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 hop. Kto takiego domku nigdy nie budował? No to teraz, nie wiem, można tak tyle. <laughs> Co ja robię? Raz, dwa, trzy, cztery. Oj, patrz, ja chciałem taki ciekawszy trochę ten domek, a nie taki zwykły. Więc tu hop, hop, hop. A zaraz pewnie powiecie, no ale przecież to jest zwykły domek. No ale nie, ja taki trochę dam ciekawszy kształt.
POV ciekawszy kształt, no kurde. No okej. No i patrz, teraz już to jakiś kształt ma nawet. Uznaję go za ciekawy. To jest ta kratka, no. No i patrzcie, od razu jakiś to... Widzicie chyba, do czego zmierzam. I ogólnie wejście chciałbym, aby było tutaj, o. Jedne drzwi. I chciałbym nawet, żeby tutaj może drugie piętro, i to byłoby ciekawe. Tylko bym musiał trochę zmodyfikować. O, patrzcie, tu, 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 tu. I też muszę zobaczyć, ile jest dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurde, chyba źle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kurde, muszę policzyć samemu. No i ten, policzyłem najbardziej no-skillową metodą. Jest 19, więc chciałbym sobie o jedno przesunąć, bo 20 będzie od razu tak, o tak powiem, równiej. Tu hop, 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 hop. I oczywiście dostałem damage. No i ten, tutaj już mogą być drzwi podwójne. Kurde, ale te golemy się szybko respią. 3, 4, poczekaj, raz, dwa, 3, 4, 5, 6. O, tutaj też tak może być. No i tutaj, patrzcie. No, taki mam plan. Oczywiście w jednym odcinku tego nie zrobimy, ale że patrzcie, tutaj trzeba być wejście, takie wejście na górę schodkami, czy coś takiego. Bo wiem, mega się zapowiada. Oczywiście mówię z ironią. Ale no, muszę postawić crafting table. No i jak coś, no, ściany będą drewniane. W sensie, że jest desek. Kurde, bym coś zjadł. Znaczy nie, nie w Minecrafcie, tylko w prawdziwym życiu. Ale nie wiem co. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co byście zjedli. Tak dla beki. No dobra, już domek coś tam, no. Ale potężna. Niedobro. W sumie mam te dwa dirty, no to postawię. Ale wejście. No i ten. Drzwi. Kurde, ale nie. Co ja robię? I oczywiście te muszą być użyte, bo no, żeby nie było sad momentu dla drzwi. No tutaj będzie zwykła ściana.
Bo tutaj będzie wejście na górę. I poczekajcie, teraz muszę... No i tak muszę w sumie skopiować, a później trzeba dodać schodki chyba. No, trzeba dodać. O, mega, mega. Ja tych schodków potrzebuję chyba 6, 24. Kurde, ale to jest scam te schodki. Przerobię w sumie wszystko. 4, 4. To jest 20 i 24. Bum. Elegancko. Udało się no, zrobić równą ilość chyba. No chyba, że jestem tragiczny z matematyki i no, nie obliczyłem. Dobrze. No, w sumie teraz no, wstawiam po prostu. No i patrzcie, mega ładne. <laughs> Nie, to nie jest ładne. Ale może być. A i chciałbym podłoga była z kobla. Albo troszkę inaczej, więc drzwi muszę je skopać. No jak coś to pokopię po prostu trochę kobla oraz drewna za odcinkiem, no bo bez sensu po prostu. Kto by chciał oglądać, jak ktoś po prostu no, stawia i kopie. Znaczy nie, stawia to może być, bo to budowanie, ale kopanie to już takie troszkę nudne. Tu jest 2, tu też może być 2. Taka oto ramka. No i tutaj potrzebuję 5, czyli no, jakby 5 na dole. I chyba tutaj nawet gdzieś miałem. O, tam jest dużo. No to muszę łódką popłynąć. Mega szybko. No i dobra, już wracam do bazy. Nakopałem 30, bo myślę, że tyle będzie odpowiednio. Ale trochę źle zrobiłem, no bo potwory się już respią. A ja raczej tak nie lubię zbytnio walczyć. A nie, to była Iron Golem, a ja co pomyślałem, że to są szkielety. Okej. Najłatwiejszy. To jest dopiero pierwszy kill moba, no ja nie mogę. No i oczywiście łóżka i elegancko są.
No i patrzcie, jak elegancko wstały wieśniaki. No i ten, sobie miałem przepalić. Wszędzie jest węgiel? No kurde, węgla nie ma. O, tu jest w miarę dużo. Patrzcie, tu włożę troszkę, tu też. Tu, tu, tu. No i elegancko. W sumie to te golemy bym się sklepał. W ogóle tak średnio mi się trochę chce. No bo dobra, wiesz co, w trakcie gdy się przepala, no to patrzcie. Dwa golemy w tym samym czasie zrobimy. Okej, elegancko. Nie, to nie elegancko. Kurde, najgłupsza śmierć by była w historii. No i w sumie golemy już sklepane są. I ironka będzie, mam 31, a jest, no każdy po 4 praktycznie chyba dropa. Po co ja to zjadłem? Nie wiem, ale no. Jest jedzenie, to jest. A, jeszcze się pali. A łówka zasłoniły. Ale no to sobie w tym czasie, no, możemy popostawiać bloki. Kurde, ale ta ściana mi się nie podoba. Tak po prostu długa. Kurde, bym to zmienił, tylko jakiś nie mam pomysłu. Albo wiecie co, niech jedna będzie taka zwykła ściana. Tylko na to wiecie, mega dużo materiałów poleci. Ale okien już bez okien po prostu. Kurde, to cały stack desek zużyję. No, nawet ponad. No te 25 i jeszcze te 20 polecą pewnie na to. No i elegancko. Piękna ściana. Kurde, mega mało HP. Nie, nie patrzyłem. Oj, muszę usunąć te bloki. Ej, no i ten. Sobie zapomniałem, że golemy mogą wejść z drugiej strony.
Okej, a jajka oczywiście ładnie idą. Kurde, strasznie dużo tych golemów się respi. Za dużo. Mam chleba trochę. Nie wiem, mogę dać wieśniaka. Macie chleba. Ty też masz, nie wiem, łap chleba. Chleb jest gówniany. Nie, że coś to jest słabo. Macie chleba. No i dobra. No i teraz już jest git. O, jak coś to wywalam, no po prostu mi jest trochę szybciej. No co ja zrobiłem, no kurde. Ja co nie... Dobra, już postawię tak i rozwalę. Bo ja chciałem być postawić szyby. Ale w sumie tak czy siak, no. No. Chyba tyle, no. A tak siak to mam staka szyb, no to jest spoko. To wybaczalny błąd. Jeszcze z tego golema w sklepie. No nie, no serio nie dosięgam. Kurde, co ja chciałem zrobić? No i ogólnie tego golema już sklepałem. Muszę postawić szyby. Co chcesz ode mnie? Podejrzanie się patrz. No i w sumie na tym świecie, bo zamierzam kontynuować tą serię. No to myślę, że kiedyś, bo jest takie coś jak o, udostępnij w LAN i wtedy można sobie wpisać multiplayer kodzik i wtedy, nie wiem, bym mógł znaleźć taki odcinek, na przykład, nie wiem, z Manhunta, o. Ale w sensie, żeby ja mam jedno życie, no to mógłby być zapis ekwipunek, nawet dla widzów, takie ułatwienie, a ja bym nie miał, no to wiecie. Ale to jest, wiecie, tylko propozycja. Ja bym zrobił taki odcinek, to nie może za rok, nie wiem, 6 miesięcy. Ja bym już sobie wszystko garnął na tym świecie. Ale myślę, że raczej nie. Bo ewentualnie, no, osobny świat. W sumie miałem zrobić tę ścianę. Szybę również. A to ten. No to postawię ściankę. Będą się skopać. Ojej. Ale ja nie myślę w ogóle. Dzisiaj w ogóle nie myślę. Dosłownie. No i w sumie to ściana już skopana. Tylko teraz trzeba postawić szyby. No i dobra, elegancko postawione. I jeszcze tutaj bym, kurde, postawił jeszcze szybę. No może być. Kurde, drewno mi się troszkę kończy.
No, szyby na spokojnie starczyło. No i to tak na razie wygląda domek. Mega mocarnie ogólnie. No i w tym odcinku będziemy głównie go ulepszać. Trochę też pokopię poza odcinkiem. No to nie dziwcie się, jak będą miał nowe narzędzia. No i też trochę tam golemów poza odcinkiem sklep. No dobra, jak się wam odcinek spodobał, to możecie zostawić subixa dla Qubixa.